trzydziestego października wspominamy błogosławioną Benwenutę Bojani. Benvenuta urodziła się w Cividale del Friuli, północne Włochy, czwartego maja tysiąc dwieście pięćdziesiątego piątego roku. Była siódmą córką włoskiego szlachcica. Rodzice przyjęli ją z radością, chociaż od kilku lat czekali na syna. Nadali jej imię, które oznacza dobrze, że przyszłaś. Po niej narodziło się trzech chłopców, z których jeden był potem dominikaninem. Benvenuta została tercjarką dominikańską. Podejmowała surowe umartwienia, znosiła wiele cierpień, ofiarowując je za nawrócenie grzeszników. Nadmierne pokuty były przyczyną choroby. Wtedy Benvenuta ślubowała pielgrzymkę do grobu świętego Dominika Guzmána, założyciela zakonu, którego była członkiem. Kiedy tam odzyskała zdrowie, naśladowała świętego Dominika jeszcze gorliwiej. Obdarowana szczególnymi łaskami Boga, zmarła trzydziestego października tysiąc dwieście dziewięćdziesiątego drugiego roku w wieku trzydziestu siedmiu lat. Wiadomo, że pochowano ją w kościele świętego Dominika w Cividale, ale jej ciało nie zostało odnalezione. Kult, początkowo znany tylko w zakonie dominikańskim, szybko rozszerzył się na północne Włochy. Została beatyfikowana przez papieża Klemensa trzynastego w dniu szóstego lutego tysiąc siedemset sześćdziesiątego piątego roku. Proszę Cię, Panie Boże, o to, żebyś obdarowywał teraz każdego, kto dotrwał do tego momentu, wszelkimi łaskami, a Ciebie, błogosławiona Benvenuto, proszę, żebyś wyjednała nam łaskę doświadczenia Bożej miłości, tak abyśmy też mogli doświadczyć, że dobrze, że jesteśmy.